Patrząc na to, jak wyglądał pierwszy mecz z Piastem Gliwice, oglądałem to spotkanie przy Kałuży. Była to rewolucja kadrowa, dużo zawodników zostało sprowadzonych. Na pewno była to na papierze mocniejsza kadra niż latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy Jacek Zieliński dysponował trzynastoma, czternastoma zawodnikami na poziom ekstraklasy. Natomiast po meczu z Rakowem ta drużyna się rozpędzała i to był autorski projekt Dawida Kroczka, mam wrażenie, jesienią. Natomiast wiosna zdecydowanie poniżej oczekiwań, bo jakbyśmy zobaczyli na punktowanie Cracovii, to w zasadzie drużyna Pasów z walki o puchary, które jesienią zagwarantowała sobie dobrą grą, wpisała się w walkę o utrzymanie i to można powiedzieć, mimo tego, że nie było jakichś transferów wychodzących, bo Cracovia nie straciła swoich najważniejszych zawodników zimą. Także tutaj uważam, że na pewno Cracovia nie wykorzystała potencjału na to, żeby zająć wysokie miejsce.